Witam Was w opisie aktualizacji 11.6 do LoLa. W tym materiale poruszę wszystkie zmiany dotyczące run, itemów, jak i postaci. To na razie tylko przewidywania dotyczące tej aktualizacji, więc niektóre rzeczy mogą się delikatnie różnić, jednak zazwyczaj wszystko albo duża większość jest poprawna. Jedyne, czego tak naprawdę nie powiem o tej aktualizacji, są skiny, ale w tym filmie skupimy się na bardziej zmian w mechanice gry. A trochę tych zmian w tej aktualizacji jest. Jeszcze z informacji, ta aktualizacja wychodzi za 4 dni, czyli 17 marca, i przechodzimy już do filmu. Pierwszymi omawianymi zmianami będą runy, a dokładniej ich nerfy. Pierwszą runą, która podlega zmianie, jest Krwiożerczy Łowca. Runa ta dostaje dwie zmiany. Podstawowy Omnivamp, czyli leczenie, zmienia się z 1% do 0%, a Omnivamp na stack zmienia się z 1,7% na 1,5%. Zmiana dobra, ale prawdopodobnie trochę za mocna. Następną zmienioną runą są Zwinne Nogi. Jego heal AP ratio zmienia się z 30% na 20%. W late game ta różnica leczenia faktycznie może być odczuwalna. W tym patchu jest sporo zmian i osłabień dotyczących leczenia, co jest chyba dobrą wieścią. To by było na tyle ze zmianami run. Teraz przechodzimy do nerfów itemów. Pierwszym znerfionym itemem jest Ostrze Zniszczonego Króla. Kradzież życia tego itemu zmienia się z 12% na 10%. A obrażenia z syfonu wcześniej było od 40 do 120, od tej aktualizacji będzie to od 40 do 150. Mimo że jest to bardziej nerf, zmiana może być dobra dla ludzi lubiących grać na przykład pod prędkość ataku, powiedzmy na przykład Masterem Yi. Następnym itemem jest Gruboskórność Steraka. W opcji Bloodlust leczenie z każdego staka oprócz pierwszego zostało zredukowane o 50%. Zmiana ta będzie najbardziej widoczna na topie, gdyż jest to item dobry dla wszystkich toplanerów. Następnym zmienionym itemem jest Łamacz Falangi, czyli Stridebreaker. Nie ma co się dziwić, że ten item zostaje znerfiony, gdyż jest to aktualnie jeden z najlepszych itemów. Zmieniony jest oczywiście zdrowie, gdyż wcześniej wynosiło one 300, od tej aktualizacji będzie wynosiło 200. Ten patch w ogóle osłabia midlanerów, którzy idą pod AP właśnie takimi zmianami, gdyż większość z nich jest już wystarczająco z papierku. Następnym zmienionym itemem jest Naramiennik Poszukiwacza. Armor za likwidację obecnie wynosi 1, jednak od następnej aktualizacji będzie to tylko pół armora. Maksymalnie wcześniej było można zdobyć tak 30 armora, teraz będzie można zdobyć już tylko 15. Następnie przejdziemy do roślinnej bariery. Odporność na magię za likwidację wynosi obecnie 0,5, jednak od następnej aktualizacji będzie wynosiło to 0,3. Wcześniej było tak można zdobyć max 15 odporności na magię, obecnie będzie to 9. Jednak jest jeszcze jedna zmiana, gdyż wcześniej item ten dawał 25 AP, od najnowszej aktualizacji będzie to tylko 20 AP. Dzięki temu asasyni w early game powinni mieć łatwiejsze solo kille. Ostatnim znerfionym itemem jest Kostur Pustki. Każdy w pewnym etapie gry potrzebuje przebicia odporności na magię, więc nie jest to żadnym zaskoczeniem, że ten itemek jest tak popularny. Obecnie item ten daje 65 AP, jednak od następnej aktualizacji będzie to już aż 70 AP, Jednak koszt zwiększa się o 200 golda, gdyż wcześniej było to 2500, teraz będzie 2700. Omówiliśmy wszystkie nerfy itemów, więc teraz przechodzimy do itemów, które dostały buffa. Pierwszym itemem jest pieśń bitewna Shurelyi. Czas odnowienia umiejętności aktywnej tego itemku zmienia się z 90 sekund na 75 sekund. Następnym zmienionym itemem jest Nawałnica Luden. Jest to kolejny mityczny item, naprawdę bardzo dużo mitycznych itemów dostaje zmianę w tym patchu. Item ten zdobywa nową umiejętność, a dokładnie zadawanie obrażeń umiejętnościami przeciwnikom redukuje czas odnowienia o pół sekundy, max 6 sekundy na umiejętność. Dla postaci z małym cooldownem, które już spamią swoimi umiejętnościami, ta zmiana jest ogromna i dzięki temu będą jeszcze mogły bardziej spamić, bardziej wkurzać przeciwników. Następnym zmienionym itemem jest Słoneczna Egida. Przyspieszenie umiejętności obecnie wynosiło 15, jednak w nowym patchu przyspieszenie umiejętności będzie wynosiło 20. Drugą zmianą są obrażenia od pożogi, które obecnie wynosiły plus 10%, jednak w nowej aktualizacji będzie wynosiło plus 12%. Następnym popularnym itemem, który dostaje zmiany, jest zabójczy kapelusz Rabadona. Jedyną zmianą jest koszt, który będzie mniejszy o 200 golda, gdyż teraz kosztował ten item 3800 zł, a następny aktualizacji będzie kosztował 3600. Koszt tego itemu jest o wiele większy niż inne legendarne itemy, więc powinno to na pewno pomóc osobom, które chcą zużyć ten item. Przejdziemy teraz do poprawek systemowych. Pierwszej poprawki tyczy się nieśmiertelny łukierz. Lifesteal tego itemu zmniejsza się z 12% na 10%, co już nie jest żadnym zaskoczeniem, widząc, jak to leczenie jest zmniejszane w tym patchu. Tarcza, która obecnie wynosiła od 250 do 700, teraz będzie wynosiła od 300 do 800. Usunięto Lifeline Lifesteal Increase, ale item zdobył nową pasywkę, czyli od 25 do 50% prędkości ataku. Najbardziej zmiana tego itemu dotknie postacie melee. Następnym poprawionym itemem jest cierpienie Liandry'ego. Wcześniej generował on 5% penetracji odporności na magię na sekundę przeciwko podpalonym celom i było to max 15%. W tym patchu umiejętność ta zostanie zamieniona na zadawanie do 12% dodatkowych obrażeń magicznych w zależności od dodatkowego zdrowia celu, max 1250 bonusowego HP. Następnym poprawionym itemem jest żelazny bicz, czyli Iron Spike Whip. Koszt tego itemu spada o 100 zł, obecnie kosztuje 1200 zł, a na nowej aktualizacji będzie kosztował 1100 zł. Czas odnowienia teraz nie będzie wynosił już 15 sekund, a 20 sekund. Następnie poprawiony został teleport. Usunięto przenoszenie się prędkości z bazy po teleportacji. Jednak za to prędkość ruchu już nie będzie wynosiła od 30 do 50%, tylko będzie to po prostu 50%, a czas odnowienia, który obecnie wynosił od 420 do 240 sekund, będzie wychodził od 420 do 210 sekund. Następna zmiana dotknęła Smite'a, który już nie będzie miał bazowego leczenia na poziomie 70, a 90. Ostatnia zmiana tyczy się Grompa, gdyż nie będzie już dawał od 125 do 168,75 expa, a od 135 do 182,25 expa. Teraz przejdziemy chyba do najciekawszej części, czyli do bohaterów. Pierw omówimy postacie z topa. Urgot. Jego W już nie będzie dawało 75% modyfikatora przy trafieniu, tylko 50%, 75% było to zdecydowanie OP i w ostatnim czasie Urgot był naprawdę dobrą postacią. Następną postacią jest Gnar. Postać, która ostatnio była bardzo często pikowana. Jest to duży nerf, gdyż jego bazowa prędkość ataku zmienia się z 0,625 do 0,593. Jest to spory nerf, gdyż Gnar często dąży do prędkości ataku dla chociażby swojego W. Ostatnim znerfionym toplanerem jest Renekton, a dokładniej zmieniona została jego R-ka. Od teraz R-ka Renektona nie będzie dawała mu bonusowego zdrowia od 250 do 750, tylko od 250 do 550. Przez tą zmianę na pewno Renekton zacznie przegrywać więcej teamfightów w late game'ie. Przechodzimy teraz do nerfów junglerów. Pierwszym znerfionym junglerem jest Hecarim. Obrażenie z jego Q obecnie wynosiło od 60 do 228, jednak od tej aktualizacji będzie to wynosiło od 60 do 208. Ta zmiana dotyka mid lane i late game, w early game za dużo się nie zmieni. Ostatnim znerfionym junglerem jest Lilia. Mało kto spodziewałby się tego nerfa, gdyż jest to rzadko pikowana postać, mimo tego jest ona silna. Czas odnowienia jej erki obecnie wynosił od 130 do 90 sekund, obecnie jednak to będzie wynosiło od 150 do 110 sekund. To by było na tyle z nerfów bohaterów, teraz przechodzimy do ich buffów. Zaczniemy sobie od dżungli. Pierwszym zbuffowanym junglerem jest Volibear. Jest to mało spotykana opcja, mało kto gra Volibearem na dżungli, jednak dostaje ona buffa. Od teraz jego W nie będzie dawało 50% leczenia przeciwko zranionym potworom, a 100%. Drugą zmianą pod early game jest jego E, który nie będzie miał już limitu obrażeń od 150 do 750, tylko będzie miał cały czas wyznaczony limit obrażeń 750. Następną postacią jest Xin Zhao, który można powiedzieć, że dostał mini rework. Zmieniono w nim wszystko, co się da. Zacznijmy od pasywki. Nie będzie już ona go leczyła od 10 do 112 plus 10% AD plus 40% AP, tylko od 7 do 92 plus 10% AD plus 55% AP. Ogólne leczenie będzie mniejsze, jednak będzie miało większe leczenie z AP. Przejdźmy do jego Q, które nie będzie teraz dawało bonusowych obrażeń fizycznych na poziomie od 20 do 52, tylko od 16 do 52. Następnym mocno zmienionym jego atakiem jest W. Czas odnowienia tej umiejętności nie będzie już wynosił od 12 do 8 sekund, tylko od 12 do 6 sekund. Zasięg drugiego W nie będzie już wynosił 900, tylko 1000. Koszt many zwiększa się z 45 na 60. AP ratio drugiego W wcześniej wynosiło 0%, jednak teraz będzie wynosiło 50%. Czas rzutu swojego W od 0,5 do 0,4 sekund będzie wynosiło stale 0,5 sekundy. Redukcja obrażeń w miniony wcześniej wynosiła 50%. Jednak teraz ta redukcja będzie się zmniejszała od 50 do 0% na poziomach 1,16. Od teraz jego drugie W wyzywa przeciwników i zapewni wizję na trafionych potworach lub bohaterach na 3 sekundy. Obrażenia od pchnięcia jego W zostały zwiększone do 33% w zależności od szansy na uderzenia krytyczne. Jego W również otrzymało małą zmianę wyglądu, poprawiającą hitbox i wskaźniki. To na tyle zmian z jego W, przechodzimy teraz do jego E. Czas odnowienia wcześniej wynosił 12 sekund, jednak teraz będzie to 11 sekund. Prędkość do skoków wynosiła 3000, jednak teraz będzie to 2500, a zasięg E zostanie zwiększony do 1100, jeżeli przeciwnik jest wyzwany przez W, czyli tą nową opcję, która dochodzi w tym patchu. Jego R również została zmieniona, gdyż jej czas trwania nie będzie wynosił 3 sekundy, tylko 5 sekund, a AP ratio z 0% będzie wynosiło 110%. Jest to przeogromna zmiana, największa w tym patchu, która na pewno wprowadzi nowe buildy do Xin Zhao i większe możliwości. Przechodzimy teraz do mida. Kolejną znaczącą zmianą otrzymuje Akali. Jej bazowe zdrowie zostanie zmniejszone z 575 na 500, a HP na poziom zostanie zwiększony z 95 na 105. Usunięto z pasywki Akali przywracanie energii. Jej Q nie będzie już kosztować od 120 do 100 energii, tylko od 130 do 70. Z jej Q usunięto również bonusowe obrażenia minionom na 9 poziomie. Jej W otrzymało nową funkcję, ponieważ teraz zwiększa również maksymalną energię o 80. Jej E również został zmieniony, bowiem całkowite obrażenia, które wynosiły od 100 do 380 plus 70% AD plus 100% AP będą teraz wynosić od 100 do 450 plus 85% AD plus 120% AP. Procent obrażeń przy pierwszym trafieniu zmniejszy się z 50 na 30, jednak procent obrażeń przy drugim trafieniu zwiększy się z 50 na 70. Jej R również została zmieniona i pierwsze użycie R-ki nie będzie dawać obrażeń fizycznych, tylko magiczne oraz wartość obrażeń jej pierwszej R-ki nie będzie już wynosiła od 125 do 325 plus 50 bonusowego AD, tylko od 80 do 360 plus 50 bonusowego AD plus 30% AP. Jest to ciekawa zmiana, gdyż w early game będzie ona jeszcze trudniejsza i gorsza przez swój mniejszy damage, swoje mniejsze HP i większe zużywanie energii. Jednak w late game dostała ona potężnego buffa, jej skille będą mocniejsze, otwiera się więcej możliwości. Następnym zmienionym midlanerem będzie LeBlanc. Ta zmiana dotyczy się jej W. Koszt many tej umiejętności nie będzie już wynosił od 60 do 120, tylko od 60 do 100. Zmiana nie tyczy się early, a bardziej mid game'u. Ostatnim zbuffowanym midlanerem będzie Sylas. Jego pasywka nie będzie już wynosiła 80% prędkości ataku, tylko 125%, a jego W nie będzie posiadało od 13 do 7 sekund czasu odnowienia, tylko od 13 do 6. Nieduża zmiana jednak zawsze jest. Riot w tej aktualizacji nie ruszył ani trochę AD carry, więc przejdziemy teraz do supportów, a raczej do jednego supporta. Mianowicie Pyke'a. Dostaje on naprawdę dużego buffa, gdyż jego E nie będzie już wynosiło 15 sekund czasu odnowienia, tylko od 15 do 11 sekund. Dzięki temu Pyke będzie mógł częściej stunować przeciwników, a w teamfightach w late game'ie to już będzie w ogóle bardzo duże ułatwienie. W podsumowaniu aktualizacja na plus, Dużo rzeczy zostało zmienionych, niektóre może za mocno, niektóre może za mało, a niektórych w ogóle nie dotknęli. Możecie podzielić się opiniami w komentarzu, do czego bardzo zachęcam. Najbardziej jestem ciekaw nowych buildów i nowych playsów za pomocą Xin Zhao, jak i Akali, ale również czy na przykład Volibear będzie częściej widziany na dżungli. Oczywiście jeśli chcecie być na bieżąco z filmami, z aktualizacji, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i na pewno nic Was nie ominie. Postaram się robić więcej kontentu z Lola i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film się podobał. Do zobaczenia.